Komunikacji miejskiej bez większych kłopotów. Kolejne wiadomości dla kierowców w Radiu Szczecin o 14:30, ale oczywiście dzwońcie cały czas. Czekamy na sygnały 510 3 siódemki i 3 dwójki.
W domu, w pracy, w samochodzie. Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Sebastian Wierciak, witam serdecznie. Moim Państwa gościem jest Jarosław Burba, burmistrz Nowego Warpna. Witam.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Panie burmistrzu, no to popłyniemy. Popłyniemy i to ze Szczecina przez Nowe Warpno do Świnoujścia. Taki samorządowy szlak wodny powstał. Marzenie starosty polickiego Shivana Fateh chyba się spełniło.
Tak, już praktycznie jesteśmy w przededniu rejsu.
Mhm.
Bardzo się cieszę z tej inicjatywy. To nie było tylko marzenie starosty polickiego, bo wszyscy 5 samorządów bierze w tym udział i myślę, że każdy z nas widzi w tym wartość. Ale to oczywiście jest prawdą, że starosta Shivan Fateh wszystko to skoordynował. Jutro mamy podpisanie umowy z armatorem. No i cóż, wszystkich serdecznie zapraszamy na ten rejs.
Mhm. A
28 czerwca startujemy.
jak rozumiem, samo podpisanie to już formalność, bo wszystko wiemy w tym temacie, tak?
Tak, mamy rozkład płynięć, mamy cennik biletów. One będą udostępniane zapewne zaraz tuż po podpisaniu umowy, która jest takim kluczem do tego, aby wszystko oficjalnie ruszyło. Będzie wszędzie to publikowane i każdy będzie mógł z tym się zapoznać.
Mhm. Widzę tutaj, że ze Szczecina do Świnoujścia można popłynąć w jedną stronę za 70 zł. To dużo, niedużo?
Myślę, że nie jest to wygórowana cena. Tutaj samorządy, trzeba zaznaczyć, że każdy z samorządów solidarnie dofinansował ten produkt turystyczny. Jest to rejs w jedną stronę około 4 godzin, w obie około 8 godzin, więc i jest znaczna odległość, więc to musi rodzić koszty. Na pewno komercyjnie ten rejs byłby co najmniej dwukrotnie droższy, gdyby nie było dopłat.
Mhm. Bo widzę, że są też takie bilety chociażby rodzinne, tak? I tam wtedy mamy zniżki.
Tak, chodzi o to, żeby jak najwięcej osób zachęcić do korzystania, zachęcić, ale i umożliwić przede wszystkim, bo zdajemy sobie z tego sprawę, że dla naszych mieszkańców, dla turystów, którzy są w naszym regionie, kiedy są z rodziną, to 4-5-osobowa rodzina to już byłby znaczny koszt i mogłoby to wykluczać skorzystanie z tej atrakcji.
Mhm. Mhm. Próbowaliście rozmawiać też ze stroną niemiecką, żeby tam płynąć w stronę Altwarp, czy tam się nie udało porozumieć w tym roku?
Były rozmowy wstępne ze starostą Greifswaldu i myślę, że ten pilotaż, który jest teraz, on obejmuje naszą stronę, ale strona niemiecka Wstępnie wyraziła zainteresowanie również uczestnictwem w projekcie i nie wykluczamy, że w następnym sezonie taki punkt w Niemczech, chociażby w Altwarpie, by się pojawił.
Mhm. Mhm, czyli na razie możemy płynąć ze Szczecina do Nowego Warpna, z Nowego Warpna do Świnoujścia lub ze Szczecina do Świnoujścia przez Nowe Warpno i z powrotem.
Tak to będzie wyglądało.
A 5 samorządów, bo kto jeszcze się dokłada?
To jest Świnoujście, marszałek województwa zachodniopomorskiego, prezydent Szczecina, starosta policki i gmina Nowe Warpno.
Mhm. Solidarnie po 100 tysięcy złotych?
Wszyscy porówno, solidarnie.
I to wystarczy, żeby co weekend pływać, bo nie ma szans, żeby w środę się przepłynąć.
Na chwilę obecną takiego planu nie ma. Tak jak wspomniałem, jest to pilotaż i zobaczymy, jaki będzie strumień turystów, jakie będzie zainteresowanie.
Mhm.
Na chwilę obecną widzimy to zainteresowanie tą atrakcją turystyczną. Jeżeli będzie zainteresowanie, to myślę, że w przyszłym sezonie ilość kursów może zostać zwiększona.
Będzie jakaś aplikacja, możliwość kupowania przez internet biletów, czy tylko na miejscu?
Tak, przewoźnik przewiduje i poinformuje o tej możliwości, przewiduje online zakupy biletów i na miejscu.
Za nami pierwszy piękny weekend. Dzisiaj to nie wygląda, bo mamy deszczowy poranek, poniedziałek, ale w weekend było naprawdę gorąco. Już dużo turystów w Nowym Warpnie na plaży.
Na plaży może jeszcze mniej. Sezon zaczynamy od 1 lipca.
Czyli wtedy ratownicy się pojawią.
Tak, 1 lipca będą ratownicy, będzie na plaży bezpiecznie, ale turystów nie brakuje.
Mhm.
U nas jest ta taka bardzo modna turystyka jednodniowa, kiedy jest ładna pogoda, to ze Szczecina wystarczy, że 300-400 osób wpadnie na pomysł, żeby odwiedzić Nowe Warpno i w Warpnie już jest to bardzo widoczne. Ale cieszymy się z tego, że odwiedzane jest Nowe Warpno. Nowe Warpno jest coraz bardziej rozpoznawalne i są bardzo fajne, pozytywne opinie o naszym mieście, no bo ono jest tego warte.
Mhm. Taka perełka po tym, jak zainwestowaliście tam blisko 100 milionów złotych, tak?
Tak, to jeszcze mój poprzednik, świętej pamięci Władysław Kiraga, były burmistrz Nowego Warpna, prowadził taki bardzo intensywny proces inwestycyjny. On był w latach 2009, można powiedzieć do 2019 i wtedy Nowe Warpno zyskało, można powiedzieć, nawet nowe swoje oblicze, bo została część miejska, staromiejska wyremontowana. Zrobiliśmy program, który pozwolił wyremontować kamienice, wymienić dachy, zrobić elewację, zmienić drogi, poprawić sieć wodociągowo-kanalizacyjną, bo robiąc drogi, żeby potem już do tego nie wracać, ale wybudować promenadę z wieżą widokową, Pojawiła się plaża, taka sensu stricto, bo zawsze Nowe Warpno ten cypel i zawsze turyści odwiedzali, ale nie było wtedy strzeżonych kąpielisk, a tu pojawiła się plaża, marina.
Mhm. Mhm.
Także tamte inwestycje spowodowały, że Nowe Warpno właśnie jest tą perełką, ale i zyskało bardzo dużo turystycznie i z ofertą turystyczną mogło wyjść do gości.
Chcecie jakoś pana Władysława Kiragę uhonorować w tym roku?
Można powiedzieć, że już uhonorowaliśmy. W kwietniu Rada Miejska podjęła uchwałę o nadaniu imienia bulwaru imienia Władysława Kiragi. To będzie pomiędzy Aleją Żeglarzy a wieżą widokową rozpoczynającą promenadę.
Mhm.
Notabene bardzo często Władysław tam spacerował i wielu mieszkańców miało możliwość z nim tam porozmawiać. Zasługi jego są olbrzymie dla Nowego Warpna i jego zaangażowanie. Mieszkaniec Nowego Warpna od urodzenia, ale bardzo przez cały okres zaangażowany w życie społeczne, publiczne i na sercu mu leżała ta rozbudowa naszej gminy, bo to nie tylko samego miasta Nowe Warpno. I cieszę się, że będziemy mieli takie miejsce symboliczne, aby też tą pamięć o Władysławie zachować.
Ja mam wrażenie, że Nowe Warpno ma już nawet pomnik pana burmistrza, bo ten rybak tam to bardzo podobny do pana burmistrza Kiragi.
Nie potwierdzam, nie zaprzeczam. Są takie opinie. Każdy pewnie znajdzie coś dla siebie, no ale to też jest bardzo symboliczny pomnik dla nas.
A jeszcze zapytam o tych ratowników, wracając do tematu wakacji. Łatwo było znaleźć, czy to trudny temat z roku na rok?
A czy ten temat nie jest łatwy ze względu na to, że ratowników generalnie jest duże zapotrzebowanie na ratowników i bliskość do Niemiec też powoduje, że niektórzy pewnie tam podejmują zatrudnienie.
Mhm.
Mamy cały pas nadmorski i biorąc pod uwagę te trudności w ubiegłym roku podjęliśmy decyzję, że sfinansowaliśmy jako Urząd Gminy kurs dla 4 młodych osób na ratownika i z takim zastrzeżeniem, że przez najbliższe kilka sezonów będą oczywiście odpłatnie świadczyli usługę u nas i pod okiem doświadczonej osoby, która prowadziła notabene ten kurs, będą mogli zabezpieczyć bezpieczeństwo
Mhm. Sprytnie, sprytnie. Jak rozumiem, to są młodzi mieszkańcy Nowego Warpna, bo chyba łatwiej ich namówić niż ściągać ludzi i zapewniać im mieszkanie, wyżywienie i tak dalej.
naszej gminy, nie tylko Warpna, tak, naszej gminy. Dokładnie tak.
Naszą rozmowę kontynuujemy na radioszczecin.pl i na aplikacji Radio Szczecin. Słuchaczom w tej chwili już dziękuję.
A proszę powiedzieć jeszcze, pan Renard pyta, co z realizacją nowej plaży w Nowym Warpnie? Czy jest już jakiś projekt?
Tak, projekt jest. Teraz jest faza uzyskiwania, zatwierdzenia dokumentacji projektowej, uzyskiwania wymaganych pozwoleń. Podpisaliśmy również, podpisałem umowę ze starostą polickim na użyczenie tego terenu, ponieważ teren tej nowej plaży to jest teren należący do Skarbu Państwa, zarządzany przez starostę i za zgodą Urzędu Morskiego, bo również takową posiadamy co do tej inwestycji. Podpisaliśmy tą umowę, a tutaj jeszcze wchodzi w umowę, w grę podpisanie umowy na wykorzystanie wód, bo wiadomo, plaża to nie tylko ląd, a przede wszystkim też i woda.
Mhm.
Więc te sprawy proceduralne teraz się odbywają i oceniam, że na jesieni rozpoczną się roboty związane z...
Realnie kolejne wakacje? Następne?
Myślę, że tak. Myślę, że jest duża szansa, ponieważ ta wymiana gruntu, części zadrzewienia, wycięcie, to też jest dobry okres jesienno-zimowy, kiedy nie ma okresu lęgowego na realizację tych prac. Także liczymy na to, że na przyszły sezon plaża już powinna być.
Jakie jeszcze inwestycje pan planuje w gminie Nowe Warpno?
U nas teraz dość dużo się dzieje, bo też oprócz tutaj realizacji właśnie tej plaży, to mamy też i duże inwestycje w oświacie, modernizujemy przedszkole, budynki zespołu szkolno-przedszkolnego, ratusz zabytkowy pod czujnym okiem konserwatora wojewódzkiego zabytków, ale też planujemy przebudowę mariny.
Mhm.
W tym roku będziemy zlecali dokumentację projektową, ponieważ ta marina, ona, powiedzmy sobie szczerze, nie spełnia dzisiejszych standardów. Poza tym jest zbyt mało miejsc. Chcemy co najmniej do ponad 100 miejsc ją rozbudować. Również będziemy budowali ścieżkę rowerową do Podgrodzia od Nowego Warpna. To też poprawa warunków bezpieczeństwa, ponieważ tam jest jedyna droga łącząca miasto Nowe Warpno, miasto Podgrodzie też jest częścią miasta, ale nie ma tam chodnika i pobocza, a ścieżka rowerowa, pieszo-rowerowa zapewni to bezpieczeństwo.
Mhm.
Tym bardziej, że w Podgrodziu mamy Orlik. Także no jeszcze dużo pracy przed nami.
Bo generalnie Nowe Warpno bardzo atrakcyjne jest także dla rowerzystów. Tych rowerzystów sporo zmierza w weekendy.
Tak, rowerzystów ze strony niemieckiej mamy ścieżkę rowerową z Nowego Warpna do Ried i tutaj przebiega przez lasy Puszczy Wkrzańskiej, więc taka bardzo popularna i ciesząca się dużym uznaniem atrakcyjna przyrodniczo. Mamy przepiękne tereny też położone przy Zalewie Szczecińskim i to jest jeszcze potencjał, który myślę, że pracujemy nad tym, aby został wykorzystany, ponieważ dzisiaj brakuje nam połączenia na kierunku do Trzebieży. Dzisiaj trasa rowerowa biegnie po drodze wojewódzkiej Trzebież-Nowe Warpno 20 km, ale nie oszukujmy się, w sezonie to nie jest bezpieczna trasa dla rodzin z dziećmi, a tereny położone wzdłuż zalewu, brzegu Zalewu Szczecińskiego, szczególnie pomiędzy Nowym Warpnem a Brzuskami, Miroszewo-Brzuski, są przepiękne i tak jak się często buduje, chociażby po wałach ścieżki rowerowe, to myślę, że krajobrazowo byłby to strzał w dziesiątkę.
Mhm. Mhm.
Też rozmawiamy o tym.
Ale już pan coś robi w tym kierunku? Są jakieś próby pozyskania dotacji, pieniędzy unijnych?
To znaczy tak, jesteśmy w kontakcie z Urzędem Marszałkowskim. Pan marszałek bardzo mocno wspiera rozbudowę w regionie sieci ścieżek i tutaj też również jest dostrzegany ten nasz potencjał.
Mhm.
Starosta Policki również angażuje się w to przedsięwzięcie w zakresie takiego merytorycznego i koordynacyjnego wsparcia. I myślę, że to w jakiejś perspektywie ma szansę realizacji i na pewno zbuduje kolejny potencjał dla naszej gminy.
A proszę powiedzieć jeszcze, bo ostatnio no ważny temat dla mieszkańców okolicznych, ale myślę, że też może trochę kłujący dla przedsiębiorców, bo z jeszcze jednego powodu się krajobraz Nowego Warpna zmienił. Mamy nowy market. Dino się otworzyło.
No tak, lokacja produktu oczywiście Dino.
Duża zmiana.
Duża zmiana, tak, bo powiem tak, mieszkańcy, którzy żyją w aglomeracjach, w większych miejscowościach, nawet pewnie to jest normalne, że się idzie do sklepu, że wybudował się kolejny sklep i mamy sobie możliwości zrobienia zakupów, ale patrząc z punktu widzenia naszej gminy, Nowe Warpno to zaledwie 1000 mieszkańców i dzisiaj przedsiębiorczością rządzi bilans ekonomiczny i nie zawsze każdemu się opłaca otworzyć w miejscowości tysięcznej biznesu.
Mhm. Mhm.
I cieszę się, że udało się zachęcić sklep sieciowy, bo to daje możliwości i mieszkańcom pod względem takim, że w jednym miejscu mają szeroki wybór asortymentu zakupów, ale i cenowo też jest to przystępne. My jesteśmy gminą senioralną, bardzo dużo seniorów. Oni nie mają zbyt dużych dochodów i dla nich możliwość zrobienia większych zakupów tutaj już na miejscu u nas w gminie jest bardzo ważna, nie muszą jechać do Polic czy do Szczecina.
Nie oberwało się panu po uszach od lokalnych sklepikarzy? Zabiera pan nam chleb.
<clears throat> Ja myślę, że lokalni sklepikarze też to rozumieją, bo każdy widzi i obserwuje, jak się zmienia rzeczywistość dookoła i to, jak sklepy już te wielkopowierzchniowe wchodzą w małe miejscowości, bo przecież ta sieć, ona właśnie słynie z tego, że inwestuje w małych miejscowościach.
Mhm.
My no, jesteśmy, szczególnie, że nie jesteśmy miejscowością przelotową, a że tak powiem na końcu drogi lub na początku, zależy od której strony patrząc, no to szczególnie ważna była ta inwestycja.
Mhm. Najwyższa Izba Kontroli stwierdziła, że Urząd Gminy Nowe Warpno nie wdrożył wystarczających procedur ochrony danych, szczególnie w kontekście korzystania z usług chmurowych. Brakowało regulacji dotyczących bezpieczeństwa informacji przy współpracy z zewnętrznymi dostawcami. To informacja już historyczna, ale problem też historyczny.
To znaczy tak, trzeba powiedzieć, że te uchybienia były stwierdzone, ale nie, kary nie, dostaliśmy wytyczne.
Udało się go... Dostaliście jakąś karę?
To jest też bolączka trochę małych samorządów, ponieważ zasady cyberbezpieczeństwa, one obowiązują oczywiście i tak powinno być, obowiązują wszystkich, niezależnie czy to jest Szczecin, Stargard czy Nowe Warpno i na tym samym poziomie.
Mhm.
No niestety małe samorządy mają ten problem i finansowy, aby niektóre procedury wdrażać i te systemy bezpieczeństwa mieć na wysokim poziomie. Udało się pozyskać dofinansowanie z Cyberbezpiecznego Samorządu, z programu Cyberbezpieczny Samorząd i w ramach tego te procedury są wprowadzane, ale chcę powiedzieć też jasno, że nigdy nie doszło do wycieku jakichkolwiek danych. Wszystkie dane były zabezpieczone. Oczywiście trzeba było zmodernizować pomieszczenia dla serwera i wprowadzić procedury obowiązujące w tym zakresie.
Czyli po prostu NIK stwierdziła, że gdyby ktoś wpadł na to, żeby zaatakować Nowe Warpno, to miał wtedy łatwiejsze szanse, ale do takiego ataku, cyberataku nigdy nie doszło.
Znaczy, nawet nie w tym kontekście, bo stwierdzono, że nie było opracowanych niektórych procedur, że tak powiem, na papierze, formalnie.
Mhm. Mhm.
I oczywiście niektóre zabezpieczenia serwerów mogły dawać jakąś możliwość, a dzisiaj wiemy i obserwujemy, co się dzieje w kraju i na świecie, jak duże systemy są atakowane pod względem cyberbezpieczeństwa, więc pewnie takie małe samorządy byłyby dokładnie łatwiejszym łupem, że tak powiem.
Żeby skończyć jakoś bardziej optymistycznie, to chciałbym jeszcze zapytać na koniec o Święto Leszcza. Już przygotowane?
No, przygotowujemy, dla nas to jest taka sztandarowa impreza coroczna, w tym roku 22 Święto Leszcza, W połowie sierpnia, 16 sierpnia.
W połowie sierpnia.
Wiem, że trochę to koliduje z imprezą w Szczecinie, ale myślę, że żagle.
Żagle. Mhm. Akurat się wstrzeliliście w ten sam termin.
Żagle często bywały na początku miesiąca i też tak traktowaliśmy, że to zrobimy w połowie.
Mhm.
Zresztą u nas z reguły był trzecia sobota miesiąca sierpnia. Ale nawet w tamtym roku, jak planowaliśmy, to mówię, będzie dobrze, jak strzelimy się w połowie, to bo na początku będą żagle. A tu żagle wyszły w połowie też miesiąca. Ale serdecznie zapraszamy do Nowego Warpna. Jak zawsze myślę, że będzie wiele wspaniałych wrażeń. W tym roku też, bo w tamtym roku na przykład już na początku festynu zabrakło ryby wędzonej, leszcza właśnie, a jest święto leszcza i było pytanie od wielu turystów, no jak to, macie święto leszcza, a gdzie ten leszcz?
Mhm.
Więc w tym roku już gastronomia w tym zakresie obiecała, że się przygotuje bardziej solidnie, więc będzie można też tą nabyć rybkę wędzoną, ale i pobawić się. No i ten ważny element dla nas też, bo to, co wspomniałem, 16 w kwietniu podjęliśmy uchwałę o nadaniu bulwarowi imienia Władysława Kiragi, ale ta uchwała wchodzi w życie właśnie 16 sierpnia.
Mhm.
Symbolicznie Władysław Kiraga był jednym głównym i jednym z inicjatorów właśnie tego festynu, który na początku 25 lat temu, bo były 2 lata przerwy, odbywał się nie z budżetu gminy, tylko właśnie z inicjatywy i z grupy, z inicjatywy osób, które same współfinansowały i organizowały i zbierały osoby, które chciały w tym uczestniczyć.
I wtedy będą te uroczystości, jak rozumiem.
Wtedy będą te uroczystości. Serdecznie zapraszamy 16 sierpnia.
Jarosław Burba, burmistrz Nowego Warpna, był moim i Państwa gościem w rozmowie pod krawatem.
Dziękuję bardzo.